Wychodzę z założenia, że absolutnie jakby zakładanie rodziny, e, czy taka stabilizacja, w jakim, e, po-, w jakim rozumieniu tutaj gdzieś rozmawiamy, to jest coś, co przychodzi naturalnie i to nie jest kwestia wieku, bo tak sobie myślę, że jakby przyszedł właściwy moment i właściwa osoba, to może bym na przykład już dawno była, e, miała na przykład dziecko albo była właśnie już żoną. Natomiast e, to się nie dzieje, bo uważam, że to jest tak ważny wybór, e, też jak patrzę na moich cudownych znajomych, którzy na przykład się pięknie dobrali w pary, e, że to jest podstawowa, najważniejsza chyba decyzja taka w życiu, bo kariera, tak jak wspomniałaś, jest bardzo ważna, ale kariera to nie jest wszystko. E, że tak jak traktujemy swoich przyjaciół, tak jak traktujemy swoich bliskich, swoich partnerów, e, to tutaj musi być dwieście albo sześćset procent szczerości, miłości i ciepła. E, I dlatego to jest coś, co się nie zdarza tak często, tak jak z przyjaciółmi. No ja mam, mogę swoich bliskich, e, przyjaciół policzyć na palcach jednej ręki, ale wiem, że mogłabym po prostu z nimi pójść w ogień i tego takich przyjaciół każdemu życzę. E, Więc jak przyjdzie taki moment, to na pewno jestem, e, jestem przekonana, że to będzie ten czas, w którym to ma się wydarzyć.
Czyli nie miałaś problemu z tą trójką z przodu?
W ogóle! Ja po prostu patrzę na kobiety, które są po trzydziestce, po czterdziestce i uważam, że to dopiero się zaczyna prawdziwe życie. Dlatego, że często kobiety właśnie po trzydziestym roku życia są dużo bardziej pewne siebie, są dużo bardziej świadome swoich atutów, wiedzą, że już wcale nie muszą tak bardzo właśnie być perfekcyjne, e, i też doceniają siebie bardziej. I jak patrzę na moje koleżanki, które są ode mnie starsze, no to ja patrzę po prostu w niebo wzięta z wielką chęcią, idę w tę stronę, w którą one zmierzają i to jest coś pięknego, więc drogie panie, jeżeli przeraża was trzydziestka z przodu, to nie ma się czego bać, to jest cudowny wiek.